Mój mąż nawet nie podejrzewał, że siedząc w domu zaczęłam zarabiać więcej niż on. Oszczędzając sporą sumę, przygotowywałam niespodziankę na naszą rocznicę ślubu. Ale on mnie uprzedził. Jego prezent odebrał mi mowę. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. W kuchni, ciasnej i pełnej śladów codziennego życia, panowała niemal grobowa cisza, przerywana jedynie delikatnym stukotem klawiszy. Marzena Kowalska siedziała przy kuchennym stole, otulona w wypłowiały fartuch, jakby w nim znajdowała resztki bezpieczeństwa. Ekran laptopa był jedynym źródłem światła. Niebieskawy blask odbijał się w jej oczach, zmęczonych, ale skupionych. Projektowała logotypy, gładko poruszając się po przestrzeni, którą znała na pamięć. Kształty, linie, kolorystyka. Każdy detal był precyzyjny, każdy piksel przemyślany. Nie przypominała nikogo, kto potrzebował uznania. I może właśnie dlatego otrzymywała je regularnie. Była nagradzaną graficzką, choć nikt, kto odbierał od niej gotowe projekty, nie wyobrażałby sobie, że ich autorka siedzi w maleńkiej kuchni w kamienicy na Żoliborzu z kubkiem niedopitej herbaty i praniem suszącym się nad głową. Nagle klucz w zamku. Charakterystyczny dźwięk. Zanim drzwi się otworzyły, Marzena już instynktownie przesunęła kursor do rogu ekranu i zminimalizowała program graficzny. Zamiast tego przepis na pierogi z mięsem. Łukasz wszedł ciężko, z głośnym westchnieniem, jakby cały świat zawisł na jego barkach. Jestem, rzucił, nie patrząc w jej stronę, i rzucił klucze na stół. Marzena nie odwróciła się, tylko skinęła głową. Jak było w pracy? Zapytała, udając obojętność. Jak zwykle. Wszystko na mojej głowie. Bez mnie ta firma by padła, odpowiedział i usiadł z westchnieniem, przeciągając krzesło tak, że zaskrzypiało podłogą. Co na obiad? Kotlety z ziemniakami. Łukasz zmarszczył brwi. Znowu? Naprawdę? Nie możesz czasem wpaść na coś innego? Nie spojrzała na niego, tylko lekko zacisnęła wargi. Jak ci nie pasuje, możesz sam coś ugotować. Zapadła cisza. Ciężka jak ołów. Wydawało się, że nawet dźwięk ulicy za oknem zamilkł. Łukasz uniósł głowę i spojrzał na nią uważnie, jakby nie poznawał kobiety, która właśnie do niego mówiła. Co to za ton, Marzena? Coś ty taka zgryźliwa.
Odwróciła się wtedy do niego. Pierwszy raz od kiedy wszedł. W oczach miała zmęczenie, ale też coś innego. Zawód, rozczarowanie, cień żalu, który zbierał się miesiącami. Bo jestem zmęczona, Łukasz. Cały dzień z Dawidem, a potem projektowanie, gotowanie, sprzątanie. Jestem zmęczona. Zaśmiał się. Cicho, drwiąco. Wielki trud. Siedzieć w domu. Słowa zawisły w powietrzu, cięższe niż jakiekolwiek oskarżenie. Dla niej to było więcej niż brak szacunku. To było policzek. I wiedziała, że on nawet tego nie zrozumiał. Spojrzała na niego długo, jakby próbując przypomnieć sobie, kim był kiedyś ten mężczyzna. Ten sam, który kiedyś kupował jej białe tulipany, który trzymał ją za rękę na ulicy i mówił, że jej oczy są jak poranna kawa. Teraz patrzył na nią z wyższością człowieka, który uważa się za ważniejszego tylko dlatego, że wychodzi rano z domu i wraca wieczorem zmęczony. Nie masz pojęcia, ile robię. A wiesz, co jest najgorsze? Jej głos był cichy, ale drżał. Że nawet nie próbujesz zrozumieć. Przestań dramatyzować. Nie dramatyzuję, tylko w końcu mówię to, co myślę. Łukasz odsunął się od stołu. Oparł się o krzesło i skrzyżował ramiona. Czy to znów o tej twojej pracy? Tak, o mojej pracy. Mojej prawdziwej pracy. Nie hobby, jak to zwykłeś nazywać. Klienci z Berlina, Amsterdamu i Londynu chcą moje projekty, Łukasz. I wiesz co? Nie wiedzą nawet, że siedzę przy kuchennym stole z dzieckiem śpiącym w drugim pokoju i z mężem, który nie ma do mnie ani krzty szacunku. Jego twarz stężała. Nie przesadzaj, nie o to chodzi. Właśnie, że o to. Zapadła kolejna cisza. W niej było więcej niewypowiedzianych słów niż w całej rozmowie. Nagle z pokoju obok rozległ się cichy płacz. Dawid. Marzena wstała powoli, jakby każdy ruch ją bolał. Przeszła obok Łukasza, nie patrząc na niego. Zajmij się nim, rzucił, nie ruszając się. Zatrzymała się w drzwiach. Może tym razem ty? Ja mam jeszcze pracę do zrobienia. Serio? Teraz? Odwróciła się. Właśnie teraz, bo kiedy indziej, gdy ty uważasz, że to, co robię, nie ma znaczenia? Zniknęła za drzwiami, zostawiając Łukasza samego przy stole. Siedział przez chwilę bez ruchu, patrząc w ekran laptopa, na którym wciąż widniał przepis na pierogi. Jego wzrok przesunął się w bok, kliknął coś niechcący, na sekundę otworzył się folder nazwany Client Logos 2025. Ujrzał miniaturki projektów. Precyzyjne, eleganckie, jak z katalogów międzynarodowych agencji. Zamknął go bez słowa.
W pokoju obok Marzena tuliła syna do snu, kołysząc go powoli. Czuła jego ciepło i jego zapach, ale jej myśli nie były przy nim. Nie tej nocy. W głowie wciąż miała jego śmiech. Wielki trud siedzieć w domu. Przycisnęła syna mocniej do siebie. Nie jesteś niewidzialna, wyszeptała sama do siebie, jakby próbując przekonać własne serce. Gdy Dawid w końcu zasnął, wróciła do kuchni. Łukasz już tam nie był. Laptop nadal był otwarty. Bez słowa usiadła, kliknęła folder z projektami i wróciła do pracy. Tym razem nie z ukrycia. Nie minęło 10 minut, gdy usłyszała szelest papieru. Na blacie ktoś zostawił kopertę. Białą. Jej imię było napisane długopisem, nierównymi literami. Wzięła ją powoli, jakby bała się, co znajdzie w środku. Otworzyła. W środku był wydruk potwierdzenia przelewu. Duża suma. Od zagranicznego klienta. I żółta karteczka z krótkim, znajomym pismem. Może jednak robisz coś ważnego. Ale nie było podpisu. Spojrzała w stronę korytarza. Pusto. I właśnie wtedy usłyszała coś, co zmroziło ją bardziej niż wszystkie dotychczasowe słowa. Cichy trzask. Drzwi wejściowe. Zniknął. Bez słowa. Nie wiedziała na jak długo, ale coś się skończyło i coś się właśnie zaczynało. Minęły 4 dni od tamtej nocy, gdy Marzena znalazła na blacie kuchennym kopertę bez podpisu i usłyszała trzask zamykanych drzwi. 4 dni ciszy, które rozdrapywały ją od środka bardziej niż jakakolwiek kłótnia. Łukasz wrócił dopiero w piąty wieczór, bez uprzedzenia, bez słowa, ale nie sam. Drzwi otworzyły się energicznie. Marzena była właśnie przy zlewie, z rękoma w wodzie, gdy usłyszała znajome kroki i zupełnie obcy głos. Marzena, to jest Julia Nowak, powiedział Łukasz z tonem tak gładkim, jakby to była prezentacja na konferencji. Klientka. Julia to moja żona. Marzena odwróciła się powoli. Kobieta, która stała obok Łukasza, miała długie, ciemne włosy spięte w idealny kok, nienaganną sukienkę i spojrzenie, które przenikało. Pewność siebie biła od niej w każdym ruchu. Bardzo mi miło, powiedziała Julia, wyciągając dłoń. Łukasz tak wiele o tobie opowiadał. Naprawdę? Marzena podała rękę miękko, z wymuszonym uśmiechem. Ciekawe, co dokładnie mówił. Nie zadała pytania głośno, ale myśl nie dawała jej spokoju. Patrzyła, jak Julia i Łukasz siadają w salonie, jak on nalewa jej wina, jak nachyla się do niej podczas rozmowy. Gesty pełne naturalności, swobody. Gesty, które kiedyś należały do nich dwojga.
Julia opowiadała o swojej firmie projektowej w Krakowie. Mówiła o apartamentach w Pradze, klientach z Włoch, o współpracy z biurem architektonicznym w Wiedniu. Łukasz słuchał z fascynacją, śmiał się, kiwał głową, komentował, jakby uczestniczył w czymś większym, czymś bardziej ekscytującym niż to, co miał tu, w tych czterech ścianach. Marzena siedziała z boku, z kubkiem w dłoniach. Nikt jej nie zapytał o Dawida, o projekty, o to, jak jej dzień minął. Tego wieczoru była meblem. Julia przyszła znów tydzień później, potem znowu. Zawsze z jakimś pretekstem musieliśmy jeszcze coś omówić. Chciałam pokazać Łukaszowi tę koncepcję. Marzena nie pytała, ale widziała. Za każdym razem Julia była coraz bardziej obecna. Zostawiała ślady, zapach perfum w przedpokoju, filiżankę odstawioną niedbale na półkę, uśmiech, który nie znikał z jej twarzy nawet wtedy, gdy wiedziała, że Marzena patrzy. Wieczorami, gdy Łukasz wracał późno, nie mówił już, gdzie był. Czasem nawet nie wracał. I wtedy Marzena zaczęła układać sobie wszystko w głowie. Nie miała dowodów, ale czuła, jakby znała odpowiedź. Aż w końcu przyszła ta noc. Dawid spał. W pokoju panowała cisza, zakłócana jedynie stukiem jej palców po klawiaturze. Znowu pracowała, choć tym razem bez zapału. Po raz pierwszy od dawna poczuła, że to, co tworzy, niczego nie zmieni. Łukasz wrócił późno. Nie był pijany, ale w jego ruchach było coś niedbałego, zmęczonego. Zsunął buty i poszedł prosto do kuchni. Trzeba kupić mleko, powiedział, nie patrząc na nią. Nie odpowiedziała. Patrzyła na niego długo, a potem spokojnie, jakby wcześniej powtarzała to w głowie wiele razy, zapytała, co się dzieje między tobą a Julią? Zamarł. Przez sekundę wydawało się, że nie usłyszał pytania, ale wtedy westchnął. Nie zaczynaj. To proste pytanie, Łukasz. Co jest między wami? Odwrócił się do niej plecami i otworzył lodówkę. Jesteś paranoiczna. Julia to moja znajoma z branży. Nie kłam. Widziałam, jak na nią patrzysz, jak się do niej uśmiechasz, inaczej niż do mnie, bo do ciebie już nie mam siły się uśmiechać. Te słowa były jak cios. Gdyby ją uderzył, może bolałoby mniej. Od miesięcy tylko narzekasz. Zawsze zmęczona, zawsze z pretensjami. Nic ci nie pasuje, wszystko ci przeszkadza. A Julia, ona rozmawia, ona słucha, ona się śmieje, bo ty jej jeszcze nie znasz. Może właśnie dlatego jest ciekawsza. Zapanowała cisza. Marzena oparła się o ścianę.
Czy ty mnie w ogóle jeszcze kochasz? Spojrzał na nią po raz pierwszy tej nocy. Jego twarz była nieruchoma, jakby analizował odpowiedź. Nie wiem, powiedział w końcu. Może już nie. Słowa nie bolały tak bardzo jak to, że powiedział je bez emocji. Może powinniśmy się rozstać. Tym razem ona nie odpowiedziała od razu. Czuła, jakby ktoś otworzył w niej drzwi, które przez lata trzymała zamknięte. Nie była zaskoczona. Nie płakała. Coś w niej już dawno się przygotowało na ten moment. Łukasz znowu spojrzał w jej stronę. To nie przez Julię, to przez nas, uśmiechnęła się gorzko. A może jedno i drugie. Wyszła z kuchni bez słowa. W sypialni Dawid oddychał spokojnie. Pochyliła się nad nim, poprawiła koc. Jej palce drżały. Wtedy poczuła, że to naprawdę koniec. Nie kłótnia, nie tymczasowy kryzys, nie jedna noc ciszy. Koniec czegoś, co kiedyś było obietnicą. Spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Obca kobieta. Ale w jej oczach, pierwszy raz od dawna, błysnęło coś więcej niż żal. Błysnęła decyzja. Od dnia, w którym Łukasz powiedział, może powinniśmy się rozstać, w mieszkaniu panowała cisza, która nie była już tylko milczeniem. To była bariera. Zimna, napięta przestrzeń między nimi, której nie dało się przekroczyć słowem ani gestem. Codzienne życie toczyło się jak mechanizm. Rutynowe czynności, wymuszone rozmowy o Dawidzie, krótkie wymiany zdań na temat rachunków czy zakupów. Nic więcej. Aż do tamtego wieczoru. Łukasz wszedł, trzymając w ręku skórzaną teczkę. Kiedy zamknął drzwi, nie poszedł do kuchni, jak zwykle. Nie zdjął butów. Zatrzymał się przy stole, gdzie Marzena siedziała z laptopem, ale tym razem nie pracowała. Patrzyła przed siebie bez emocji. Musimy porozmawiać, powiedział cicho, ale stanowczo, nie podnosząc wzroku. Położył teczkę na stole. Tu są papiery rozwodowe. Słowa wypowiedziane tak zwyczajnie, niemal z ulgą, wstrząsnęły powietrzem w pomieszczeniu. Marzena nie zareagowała od razu. Wpatrywała się w niego przez chwilę, jakby chciała sprawdzić, czy to prowokacja, czy test. Nie była zaskoczona. Nie spojrzysz mi nawet w oczy? Zapytała. Łukasz wziął głęboki wdech. To nie jest łatwe. A mimo to przyszedłeś z gotowymi papierami. Zapadła chwila ciszy. Nie będziesz mnie powstrzymywać? Zapytał z wahaniem. Jej odpowiedź była spokojna, niemal chłodna. Nie mam powodu. Jeśli to twoja decyzja, to twój wybór.
Nie było w tym ani krzyku, ani łez, tylko rezygnacja podszyta czymś głębszym, może zawodem, może końcem złudzeń. Marzena wstała powoli, odeszła na chwilę do sypialni. Łukasz został sam przy stole. Przez chwilę jego wzrok błądził po pomieszczeniu. Po krzesłach, na których kiedyś siadali blisko siebie, po półkach, które montowali razem, po kuchence, przy której kiedyś gotowała mu ulubiony rosół. Gdy wróciła, niosła w rękach grubą, ciężką teczkę z czarną wstążką. Położyła ją obok jego dokumentów. Spójrz na to. Co to jest? Spytał, wyczuwając napięcie. Moje życie, moja praca. Otworzył teczkę. Na wierzchu znajdowały się umowy, elegancko zszyte, z podpisami klientów z zagranicy. Pod nimi wydruki przelewów, raporty, wykresy, słupki rosły miesiąc po miesiącu. Co to ma znaczyć? Że od 2 lat zarabiam więcej niż ty. Dużo więcej. Głos Marzeny był spokojny, ale w jego rytmie drgała stal. Łukasz zaczął kartkować dokumenty. Jego ręce nie były już pewne, wzrok się zatrzymywał. Projekt logo dla firmy farmaceutycznej w Oslo. Kampania dla marki modowej z Wiednia. Strategia wizualna dla startupu z Londynu. Wpływy na konto regularne, wysokie. Z każdą stroną jego twarz bledła. Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś? Podniosła na niego wzrok. Bo nigdy nie chciałeś wiedzieć. Chciał coś powiedzieć, ale nie znalazł słów. Marzena wyciągnęła kolejne dokumenty z dołu teczki. Położyła je powoli na stole, jeden po drugim. Budżet na remont mieszkania na Mokotowie, powiedziała, wskazując na folder. Plan był, żebyśmy mieli własną przestrzeń, z pokojem dla Dawida i pracownią dla mnie, podała następny. Twoje zgłoszenie na kursy projektowania przemysłowego w Berlinie. Zarejestrowałam cię, zapłaciłam. Chciałam, żebyś wreszcie robił coś, co naprawdę cię interesuje. Łukasz zamarł. Nie dotknął dokumentów. A to... Podała mu ostatnią kopertę. Rezerwacja hotelu w Wenecji. Rocznica. Pamiętasz? Patrzył na kartki, ale nie widział. Robiłam to wszystko, bo wierzyłam, że mamy jeszcze szansę. Że jeśli damy sobie przestrzeń, czas i cele, to wróci to, co było kiedyś. Ale ty wolałeś Julię, wolałeś siebie. Nie wiesz wszystkiego. Wiem wystarczająco. Łukasz wstał, nerwowo przestępując z nogi na nogę. Myślałem, że mnie potrzebujesz, że jesteś zależna, że bez mojego wsparcia sobie nie poradzisz. A ja myślałam, że jesteśmy partnerami. Spojrzał na nią i w jego oczach po raz pierwszy pojawił się cień czegoś prawdziwego. Może wstydu, może strachu. To wszystko było za moimi plecami.
Bo ty stałeś do mnie plecami przez ostatnie 2 lata. Zapanowała cisza, w której zmieściło się wszystko. Wszystkie niewypowiedziane zdania, zmarnowane szanse, ciche prośby, których nikt nie słyszał. Łukasz usiadł z powrotem. Nie sięgnął po swoje papiery. Marzena wzięła głęboki wdech. Nie chcę wojny, ale nie będę już czekać, aż mnie zauważysz. I co teraz? Zapytał szeptem. Spojrzała na niego z taką pewnością, że nie potrzebowała krzyczeć. Teraz ja podejmuję decyzję. Wstała i wyszła z pokoju. Zostawiła go samego wśród papierów, które rozbijały jego dotychczasowy obraz świata. On patrzył w stół, jakby to tam miał znaleźć odpowiedzi. Ale było już za późno. Z sypialni dobiegł dźwięk przesuwanych walizek. Zabrała walizkę bez pośpiechu. Łukasz patrzył na nią z niedowierzaniem, jakby dopiero w tym momencie uświadomił sobie, że to się naprawdę dzieje. Że wszystko, co budowali, lub raczej udawali, że budują, właśnie się kończyło. Ale to już nie była jego decyzja. Nie zapytał, dokąd idzie. Może myślał, że to tylko demonstracja. Może sądził, że wróci. Że jak zawsze wszystko przeminie, wyciszy się, zagoi. Ale ona nie zatrzymała się nawet w progu. Kiedy drzwi się zamknęły, Łukasz został sam z ciszą, która nie była już tylko brakiem dźwięku. Była pustką po kimś, kto przez lata znosił więcej niż ktokolwiek powinien. Julia miała inne spojrzenie. Początkowo fascynacja, pochwały, szybkie decyzje, drogie kolacje, łóżko, do którego nie trzeba było nic tłumaczyć. Ale po tygodniach entuzjazm przerodził się w chłód. Julia była ambitna, niecierpliwa, bezlitosna. Mówiłeś, że jesteś menedżerem, że masz wpływy, że potrafisz działać pod presją. Łukasz milczał. A ja widzę tylko mężczyznę, który nie ma pracy, nie płaci rachunków i siedzi u mnie na kanapie jak pies, który zapomniał, gdzie jego miejsce. To tylko chwilowe, próbował się bronić. Ja się pozbieram. Kiedy? W przyszłym roku? Za 5 lat? Kłótnie powtarzały się częściej niż śniadania. Julia miała temperament, który wcześniej go pociągał, teraz go przytłaczał. Czuł się jak ktoś, kto podniósł kamień, by znaleźć pod nim gniazdo os. Stracił resztki pewności siebie. Agencja, w której pracował, rozwiązała z nim umowę. Nikt nie potrzebował człowieka z wypalonym nazwiskiem i nijakimi osiągnięciami. Przyszłość, którą wyobrażał sobie z Julią, prysła jak mydlana bańka.
Pewnej nocy, gdy Julia trzasnęła drzwiami po kolejnej awanturze, wziął telefon, wahał się długo, wypił dwa kieliszki whisky, zanim odważył się nacisnąć zieloną słuchawkę. Marzena odebrała po drugim sygnale. Halo? Jej głos był spokojny, zbyt spokojny. Marzena, ja popełniłem błąd. Tak, popełniłeś, zacisnął powieki. Pozwól mi wrócić. Ja to wszystko naprawię. Będziemy znów razem, mogę... Nie. To jedno słowo było jak ostrze. Bez złości, bez histerii. Po prostu koniec. Proszę cię. Ja cię kocham. Nie, Łukasz. Ty nigdy mnie nie kochałeś. Kochałeś obraz, który sobie stworzyłeś, milczącą, wygodną kobietę. Gdy pokazałam ci, kim jestem naprawdę, uciekłeś. To nieprawda. Jest. I ty o tym wiesz. Rozłączyła się. Telefon zsunął się z jego ręki i uderzył o podłogę. Minęły lata. Łukasz nie próbował już kontaktować się z nią. Czasami w bezsenne noce wpisywał jej nazwisko w wyszukiwarkę. W końcu ją znalazł. Zdjęcia, Wenecja. Dawid, już starszy, uśmiechnięty, trzyma ją za rękę. Po drugiej stronie mężczyzna. Obcy, silny, spokojny, z twarzą pełną szacunku i ciepła. Marzena wyglądała inaczej. Była promienna, swobodna. Nie było w niej śladu kobiety, którą zostawił. Patrzył na te zdjęcia długo, z zazdrością, z żalem, ale najbardziej z poczuciem straty, którego nie dało się już odwrócić. Bo stracił nie tylko żonę, stracił jedyną osobę, która widziała w nim potencjał, która chciała jego dobra bardziej niż własnego, która wierzyła, nawet gdy sam przestał wierzyć w siebie. Marzena wróciła do mieszkania na Mokotowie, które od dawna już było jej. Dawid biegał po salonie, śmiejąc się głośno, a jej nowy partner właśnie otwierał butelkę wina. Stanęła przed lustrem. Nie widziała już kobiety zmęczonej, przestraszonej, która kiedyś patrzyła na swoje odbicie z pytaniem, czy to wszystko? Teraz widziała kobietę silną, pewną siebie. Nie idealną, ale prawdziwą. Nie było już lęku, ani pustki. Była tylko jedna myśl. To moje życie i już nigdy nie oddam go nikomu.